Siema dziewczyny i chłopaki, zapraszam was do wspólnej draki. A dzisiaj wielkanocna gra za pięć złotych, siódemka za dwa, rok wakacji za dwa, I love Lotek za dwa, pensja za dwa, czarny ko-, koń za dwa i sześć lotków. Zaczniemy od zdrapek za złotówkę. I myk do śmieci. Myk do śmieci. I myk. Dyszeczka. I cyk do śmieci. I następna. Myk do śmieci. I kolejna. I lipa. I cyk do śmieci. I czarny koń. I czarny koń.
I myk jedziemy, czarny koń. Lipa. Póki co. Nie ma nic. Ani podkowy, ani medalu. Pucharu. Myk do śmieci. I myk! Piąteczka. dwadzieścia, dwadzieścia i pięć złotych. O, i tu dwadzieścia i dziesięć złotych. Wow! Kurka wodna, bank rozbił. Wow! I myk na boczek. Musiałem spauzować. Się najarałem jak łysy na fabrykę grzebieni. Kurwa, jedziemy dalej. A tu wygraj słonia i słonie. Jebaniutki wygrał znowu. Jebaniutki. Jebana.
Jebaniutki wygrał. Na koniec zrobimy podsumowanie. Rok wakacji. Jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Na polu twojej liczby znajdź dwa razy napis rok wakacji i wygraj główną nagrodę. Wygrane sumują się. Mamy tak. Kurwa, rok wakacji? Za trzydzieści sześć tysięcy? Mało. No jedziemy, bo tu nie wiem. Jebaniutki. Rok wakacji dwa razy. Rok wakacji jest raz, jeszcze jeden raz i mam rok wakacji. siedemnaście. Nie ma. dwadzieścia sześć. Nie ma. I cyk fuch do śmieci. I siódemeczka. I oczywiście cyk fuch, nie ma nic. I mamy wielkanocną grę. Ostatnią. Jedziemy od jedyneczki. Cyk fuch. Nie ma nic. Póki co nie ma nic. Nie ma dwóch takich samych. Tu jest jelonek, kurczok, jajka, tęcza, tulipan, słońce, baranek, tęcza, baba, marchew, biedron, zając.
Tutaj też baba i biedron, słońce i marchew, i jelonek i wiadro. Nie ma nic. No gdzie kurwa? dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć złotych? I mamy cyk fuch i myk! dwadzieścia i dwadzieścia, dziesięć złotych. dwadzieścia i dwadzieścia pięć złotych. To mamy piętnaście. Lotek. Dyszka. Słonik jest i dyszeczka. dwadzieścia pięć. I dwa słoniki, czyli cztery złote mamy. Ile to było? dwadzieścia dziewięć złotych. dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć złotych. I szczęście nam przyniósł. Lotek. Kolejny lotek i pensja. W pensji było piętnaście złotych. Wow! Oszaleję! To by było na... O, aż się wypierdoliła. Statyw się wypierdolił. I to by było na tyle. Do następnego.